Yo, siemano, z tej strony Kooziol, witam wszystkich w kolejnym filmie na naszym obsranym kanaliku. Słuchajcie, zacznijmy od tego, że uchylę rąbka tajemnicy z plastikowej buteleczki z etykietą petarda. No, w sumie mówiłem już o tym energetyku z Dino wiele razy, ale nie wiem, czy go pokazywałem. W smaku petarda. No jak za 2 złote oczywiście. Chociaż mam wrażenie, że czegoś mu brakuje, to pewnie przez ten sok. A czy dzisiaj możemy spodziewać się audiowizualnych petard? Czy tam petardy? No to nie wiem, tego nie powiedziałem. Mamy 20, już FIFA hasa u niektórych content creatorów. No niestety nie umiem, bo jeszcze aż takim bambrem nie jestem. Aczkolwiek z FIFA film to pojawi się albo jutro, albo w piątek. Depends, czy na PC będzie, wiecie, działał ten trik z Nową Zelandią, że możecie odpalić grę wcześniej, tak jak można to zrobić na Xboxie. No pewnie nie będzie działał i pewnie jutro jakieś gówno będę musiał znowu wymyśleć. No ale no to wiecie, różnie bywa. Może się uda, może by my trochę cofnęli się w czasie, do jakiejś tam, nie wiem, wojny pod Grunwaldem i troszeczkę się ponapierdali toporami. Zobaczymy. Jutro slash pojutrze to jest masakra w ogóle. Mamy EAF, mamy Payday. Zaraz ten Counter Strike wyskoczy. Dobra, ja już nie wiem, w co łapy wsadzać. Dobra, idziemy się ponapierdalać jakimiś mieczami. Dam szansę. Dzisiaj gra w takim razie na ekranie Chivalry 2. Kupiłem za jakieś grosze na Argentynie, jakieś chyba 300 pesos. Ta, walka konno. Trzy konie na całą mapę. Ale ja to wdyszę. Bijatyka jakaś, to dla waszego starego. Zagramy arenę 3 na 3 na rozgrzewkę, wiecie. W tej grze mamy duże starcia, prawda? Delikatnie na początek, na 3 na 3. Chociaż powiem wam tak, grałem w to dwie gry, kur 3 na 3. Jakie kurwa tam katy są, to jest nieprawdopodobne. Gości się dyndają, tak kurwa cali latają, stary, w tych zbrojach. W ogóle nie idzie tego trafić. Daj kurwa spokój. Stracono połączenie z gospodarzem. To jest się świetnie zapowiada. Delikatnie podgłośniłem grę, co byśmy, wiecie, mogli napawać się tymi dźwiękościami, trzaskania mieczami i takich innych tych Meksyków. No co jest kurwa, utracono podłączenie z gospodarzem, no stary, to gra nie działa. Już się mam w kurwie. Dobra, włączam jakiś inny tryb, stary. Już się kurwa zaczyna, widzowie. Już się zaczyna! Mieszkańcy Aberfell przybyli na festiwal Midsommar, by pić, jeść i walczyć. Let's get it shit poppin'. Kurwa. O kurwa, rozjebałem jakiś dzbanek. Dawaj ten taboret. Ty kurwa, to mój! Ty, zajebałem go krzesłem! Ej, trapcynk jakiś, ty kurwa. Leżysz, stary, jak te krzesełka chodzą w tej gierce. Dawaj kij. Stary, to są Meksyki, nie? Zablokował to rękami. Ała, no kija połamiesz. Zajebał mnie Ser Romanow, stary. Gość ma taką wczutkę w grę, że Sery się nazwał. A, to jest free for all w ogóle, widzowie, dobre. Jeśli dawaj ten wazon. Wypierdolec z bankiem jak Rafonix. No, Rafonix trafił przynajmniej. Nie no, znowu Trap House. Aha, ginę chyba. Ja nie wiedziałem, to powiem wam, że tak nie tak źle, nie? Ja w trakcie awantury biwakowej dołączyłem dopiero. Leżysz, kurwa, kundel! A, przerwany. Nie no, ty, koło jakieś. No kurwa, te koło jest kurwa z gumy zrobione? Dawaj tą harmonię je. <laughs> Leżysz, kurwa, jazda! Stary, to worek z mąką czy z cementem? Aj! Drapnął mnie w plecy. Ej, zajebiście ta mąka, stary, pracuje. Ty, kotwica. Nie trafiłem.
Nie, ta kotwica, stary, to ona się rzuca, jakby chciała, nie mogła. Chuja warta jest ta kotwica, nie grajcie z kotwicą, stary. No to prędzej nie wiem, co zrobicie. Cokolwiek, co myślicie, że jest niemożliwe, to prędzej to się wydarzy, niż tą kotwicą zjebaną traficie. Może tym dzwonkiem mu wypierdolę. To już jest końcówka, nie? Ten turbo już prawie ma 20 kili. <laughs> Ole zajebałem. No niestety, przegraliśmy. Ale dobrze było. Nie no, 8-7 miałem nie takie dobrze. Awantura Cashmani, stary, jakimiś krzesłami. Spina, kurwa, dziś na hali bankietowej. Fajne, fajne, to się może podobać. Ale starczy tego. Obiecałem, że z mieczy będziemy się bić, to stary, idziemy na miecze teraz. On phone. Tu jakieś premium battle passa kupiłem w tej grze, nie? Bo to jest hit, chcecie kupić punkty na Polsce, to one kosztują tam raz 50 zł za 1000. Ale na Argentynie w tej lepszej edycji macie 1000 czy 2000 punktów za 5 zł. Także jak ktoś nie wie, o czym mówię, no to wiadomo o co chodzi, wiadomo co, wiadomo kogo. Zapraszam na mój kanał, można sprawdzić film, jak kupować taniej. Zapomniałem wyciszyć muzykę, będzie się gryzł z jakimś liquid drum and bassem. Mikrocypek gra w Gang Beast, stary, czekajcie, on to pokaże. O! <laughs> Ale mi szuka gry, by the way. Freestyle mikrocypka jest dojebany.
Jestem cypek, waliłem sobie konia, zajebiste bona. Wchodziłem na hamstera, robiłem to, co chciałem, ale oni mnie oszukują.
Wiem, wiem, to stare. No ale co z tego? Zawsze tak samo bawi.
No i chuj ci w dupę, kurwa.
<laughs>
Ta au. Ślepy jesteś?
Seb. Seb. Prime gdzie to GTA?
No ślepy jesteś?
To tego meczu nie znajdzie, stary, do godziny 5 rano chyba, no. Dobra, klikamy mieszany tryb dla 40 graczy, zobaczymy, czy coś znajdzie. To ten matchmaking to jest rozjebany jakiś w tej grze, no ja nie wiem, o co tu chodzi, widzowie. No czekamy i czekamy, no ja zgniję, kur, w tym queue, a nie znajdę gry. O! Jest gra! The Raising of Askandir. Kurwa, na temple w Ankrahum napadają. To Ankrahum było takie z piramidami, takie jak idziemy na Berserkera, stary. Duży topór, duże pierdolnięcie, stary. W ogóle mucha znowu się wpierdoliła, stary. Miałem wrażenie, że te muchy wlatują dopiero, jak zaczynamy grać film. No wiadomo, że muchy ciągnie do gówna, więc wychodzi na to, że ten content to jest jakaś chuj. Dobra, dziureczka utkana ma być, kur... Aha, ja swoje... Ojo! Ty dziweczko! Ty tym krótkim mieczem, Kaldotman 1. Zaskoczył, zaskoczył mnie Andrzej, Jakby dogorywał. O, jest tutaj. Nie masz miecza! Ma, dobra. Leżysz, leżysz, A, takaś bimba chyba. O kur... Tak brzmiały te okrzyki w tamtych czasach? Stary, to brzmi, jakby gość na jakiegoś rozgrzanego bolca, kurwa, siadał. Nie mam, muszę mieć czwarty poziom, żeby mieć dewastator. Trzeba tu podbić poziomy, widzowie, to delikatnie. Ciszej, czemuś wy się tak drzecie? To już wystarczy, że ja drę mordę do Mikrusa, no. O. Ten Madison, kurwa, to dupcy mnie, jak wcześniej ten Prince pierdolony w Counter-Strike.
No jak on kurwa klepie mnie kurwa szybko! Pierdolę ten perse! Zmieniam tą klasę. No na chuj wchodzisz pod miecz! Rozjebał z buta mi zapierdolił w zbroję, stary, połamał ją! O kurwa, goni mnie, pomocy! Koledzy, pomóżcie, no! Dzięki, koledzy. Ha! Gdzieś kurwa jak zjadł, ej, cofnij, co, odsuń się! No spierdalaj z drogi! Ty... Silent Dragon 200, stary, stoi w miejscu. On jest tak silent, że on się nawet nie porusza. A może on się właśnie porusza, tylko my nie wiemy, że on się rusza. O kurwa, mogę podpalać strzały, ale jaja! Nie, dobra, okej, w porządku. Było od razu, stary, mówić, że ja mogę, stary, Flame Arrows używać. To im kurwa dan popali. A nie, nie mogę, przecież to moja umiejętność specjalna. Nie no, kurwa, obrażenia drużynowe, stary, no to w ogóle nie chodzi. Kurwa, nie trafiłem tej... Nienawidzę much, stary. 18-6 mam. A nie. Ja mam 6-12. O nie, starczą na mnie biegnie. Pomocy, kurwa, widzowie! Pomocy! No znowu obrażenia drużynowe. A czemu chcą tego Johnny Diamonda wypierdolić? Bo nie czaję, gość ma 12-14. Lepszy ode mnie. Nie no, głos na nie. Dostał w nogę. Fajna ta kamerka zaroła. Ha! Czemu oni tak krzyczą w tej... Pierdolę ten koksownik, jakiegoś kurwa strzał nie mam. No dobra, odpalaj na dwie choć. No i skąd ja mam ammunition? O kurwa, goni mnie. No chuj mu w dupę. Trzech bolców go goniło, stary, nie dało rady dogonić. No kurwa, on mnie najebie jakimś młotkiem, kurwa. Nie wiem, jak ja przegrałem, stary, na typa z toporkiem. Nie wiem, stary mnie popierdolił. Oni tak szybko machają, że blokują i od razu dorzucają atak i to dlatego tak szybko wychodzi, czy że co? Stary, no oni robią trzy ciosy, a jeden. A nie zawsze to są te silne. Koledzy, za wami, jak coś, te, za wami! Mateo, Mateti, Mateti, po crazy, no! Chory, kurwa! Kurwa, nie wiem, jebany stary siedzą i kurwa kontrują, riposty, stary, cały czas coś, coś, coś. No nie idzie przebić tych emerytów, kurwa. Red Knighta, bij! Ej, łucznik, chłopaku, no nie takie Meksyk. No mnie to wypierdoli, stary, za team killing, nie, ogólnie. Ła, no nie bij mnie. A to kurwa przecież... No to mój przecież! Jesteśmy, stary, ale to zawsze jest tak. Po ataku wygrywamy, na defie w pizdę. Team Lexi na Move 2. Skład. Brat, siostra, kuzynka i Patrycja Wieja. Co to kur... Rodzinne sparingi, stary. Pizdę dostałem. Tyle będzie. Oni są ze Stanów, stary. Tam się gra w NFL albo nie wiem, NHL, a nie kurwa w futbol. Co oni wiedzą o piłce nożnej? <laughs> Nie no, pewnie więcej ode mnie. Nie wiem, no zjebany jest ten. Widzowie, jest web up. Welcome back, get started. Ja pierdolę, takich wycieruchów podostawałem, stary. No i gdzie jest Barrios? Premium, preview. Dawaj, kurwa. O kurwa, 8-8 karta, stary, co jest? Ja pierdziu... Młot mam, stary! A to dlatego on ma widły.
Jak można rękami, kurwa, młot stary, kurwa, do burzenia murów, kurwa, zablokować? Stary, zobacz animację bicia, jakby, kurwa, Mietkonga zbijał w M2. Krzesełko w ruch! Nie no, leżysz go. No ulem mnie rozje... Pa, kurwa, kowadło wnosi! Jakim cudem on w ogóle kowadło podniósł? Kurwa, przecież to waży ze 100 kilo chyba. Mało tego, to kowadło jest większe od niego. Teraz jak mam ten dzbanek w ręce, to powinno lecieć LSO w tle. Za wszystkie czyny. A o co chodzi z tym LSO? Jak Rafon rozpierdalał dzbanuszek na Twitchu w 2015 roku. Właśnie ta nuta grała LSO za wszystkie czyny. Pierdolę, go się dogonić, kurwa, nie da! Jeszcze mnie dźga ktoś w plecy! Palcie się. Umrzyj z powodu ognia. Achievement. Dzięki. Typ tu ma nick Pakol, nie? Ciekawe, czy oddał już, kurwa, płytę Michaela Jacksona z autografem. Bo wiecie, bonus poszedł się odlać, wrócił rano, a płyty już, kurwa, nie było. To jest chujnia, widzowie. Tyle na dziś, widzowie. Dziękuję wszystkim za oglądanie, zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Kolejny film oczywiście jutro w okolicach godziny 21. Może uda się tą FIFA wytarmosić na PC, ale nie obiecuję. Nie wiem, czy się uda to odpalić wcześniej. W każdym razie od piątku przez weekend, no już będą sportowe emocje. My tak śrubę, że aż wam kurwa okiem ta FIFA wyjdzie, nie? Jeszcze raz, guys, dziękuję naprawdę za oglądanie. Tyle. Amigos gang, dziwko, you know how it I AGK Bro Boys. Na razie.
Baby, you should know. Baby, you should know. Baby, you should know.